Do oglądania sto czterdziestego pierwszego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Agata Krasa. Dzisiejszy program razem ze mną poprowadzą
Karolina
i Oliwia.
W programie zobaczymy
wspomnienie błogosławionego Jana Pawła drugiego, akcję Robimy za anioły, konkurs biblioteczny Mistrz Słownika, ikebany na kółku Mały Artysta, szkolną dyskotekę, relacje z wojewódzkich zawodów biegów przełajowych.
W naszej szkole pamiętamy o wszystkich ważniejszych rocznicach związanych z ważnymi ludźmi i wydarzeniami. Z czym kojarzy Wam się data dwudziestego drugiego październik?
To data rozpoczęcia pontyfikatu Jana Pawła drugiego. W tym roku po raz pierwszy obchodzimy wspomnienia błogosławionego Jana Pawła drugiego.
Gazetka w holu szkoły przypomina nam o tym wydarzeniu.
Benedykt szesnasty ogłosił oficjalnie, że dniem wspomnienia liturgicznego błogosławionego Jana Pawła drugiego będzie dwudziestego drugiego października. Jest to data inauguracji pontyfikatu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Błogosławiony Jan Paweł drugi był dwieście sześćdziesiątym czwartym papieżem. Jego pontyfikat trwał prawie dwadzieścia siedem lat, od szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku do drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku.
Papież Polak wprowadził ludzkość w trzecie tysiąclecie chrześcijaństwa.
Jan Paweł drugi był wielkim człowiekiem Matki Bożej. Jego zawołaniem były słowa Totus tuus, cały Twój oraz orędownikiem Bożego Miłosierdzia.
Jan Paweł drugi zmarł drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.
Pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku następca Jana Pawła drugiego, Benedykt szesnasty, wyniósł swojego poprzednika do chwały ołtarza.
Co prawda do grudnia jeszcze daleko, ale w naszej szkole rozpoczęła się już akcja Robimy za anioły.
Odbędzie się ona po raz drugi. Tym razem chcemy pomóc czteroletniej Nadii.
Klasa szósta B wykonała już pierwsze prace na ten cel. Zobaczmy.
Organizatorem akcji Robimy za anioły jest Szkoła Podstawowa numer cztery wraz z Małą Orkiestrą Wielkiej Pomocy. W ubiegłym roku ta akcja przeprowadzana była dla Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko i zakończyła się wielkim sukcesem. W tym roku na Wasze prace czekamy do piątego grudnia. Mogą to być anioły wykonane dowolną techniką, z masy solnej, gliny czy na szydełku. Można też przekazać kartki o tematyce świątecznej. Wszystkie anielskie wyroby pomogą małej Nadii. Już dziś zapraszamy na wielki świąteczny jarmark charytatywny, który odbędzie się dziewiątego grudnia w Oceku. Dziękujemy klasie szóstej B za rozpoczęcie wykonywania prac na ten cel.
Nasza klasa szósta B rozpoczęła e, lepienie aniołów. E, dla e, pieniądze ze sprzedaży przekażemy dla małej Nadii. Cieszymy się, że my, młodzi ludzie, możemy pomóc e, chorym dzieciom.
Mamy nadzieję, że inne klasy też zaproszą nas na zajęcia z robieniem aniołów. W dalszym ciągu trwa święto bibliotek szkolnych.
Z tej okazji został przeprowadzony konkurs Mistrz Słownika.
Wzięło w nim udział sześćdziesięciu trzech uczniów z klasy od jeden do sześciu.
Konkurs Mistrz Słownika miał na celu wykazanie się umiejętnością posługiwania się słownikiem. Polegał na wyszukaniu w odpowiednim słowniku podanych haseł i zapisaniu strony, na której się znajdują. Konkurencja była wykonywana w parach. Szybsza osoba z każdej pary była nagradzana słodyczem. Cieszymy się, że wielu osobom bardzo spodobał się ten konkurs.
Cieszymy się, że tak licznie wzięliście udział w konkursie. Czy w tym tygodniu odwiedziliśmy jakieś kółko?
Tak, zostaliśmy zaproszeni na zajęcia kółka Mały Artysta.
Tym razem uczniowie wykonywali kompozycje kwiatowe.
W ramach Kółka Małego Artysty uczniowie wykonywali kompozycje kwiatowe zatytułowane Wspomnienie lata. Poznali podstawowe zasady ikebany. Jest to sztuka układania kwiatów, która wywodzi się z Japonii. Piękne bukiety, które powstały na zajęciach, będą wspaniałymi dekoracjami w domach.
Oprócz kółek zainteresowań, ciekawą propozycją na spędzenie popołudnia była szkolna dyskoteka.
Zorganizowała ją Rada Uczniowska i klasa szósta A.
Pani dyrektor pochwaliła organizatorów za sprawnie przeprowadzoną zabawę.
Na szkolnej dyskotece D J-ami byli Kuba Kołodziej, Michał Cempla i Michał Orlicki. W rolę wodzireja wcieliła się Paulina Gawenda. Marta Żak i Milena Cudzych odpowiadały za porządek. Impreza była bardzo udana. Popłynęło mnóstwo dedykacji. Nowością było karaoke. Królem zabawy został Paweł Korzeniowski, a królową Kinga Korbel. Z niecierpliwością czekamy na kolejną dyskotekę.
W poprzednim odcinku przekazaliśmy informacje z powiatowych zawodów w biegach przełajowych. A jak powiodło się naszym reprezentantom na zawodach wojewódzkich?
Najlepsza z naszej ekipy okazała się Monika Wojtacha
Cieszymy się bardzo, bo finał wojewódzki to najwyższy szczebel tych zawodów.
Od kilku lat finały wojewódzkie przeprowadzane są na terenie Aeroklubu w Nowym Targu. Jest to najbardziej masowa impreza sportowa, w której biorą udział najlepsi zawodnicy z wszystkich powiatów województwa małopolskiego. Z naszej szkoły zakwalifikowali się do finałów wojewódzkich Monika Wojtacha, Julia Wieczorek, Zuzia Bartula i Sabina Różowicz oraz Dominik Augustyn.
W tym odcinku to wszystkie informacje, jakie dla Was przygotowaliśmy. Cieszymy się, że jesteście z nami. Program prowadziła Agata, a pomagały mi
Oliwia
i Karolina.
Do zobaczenia! Oglądajcie nas! Pa, pa!